Cześć, kochani! Witajcie! Zapraszam Was na moją kolejną bajkosmykajkę. Jestem na morzu. <laughs> Tak. Ach, morska bryza. Słyszycie mewy? Jest wspaniale. Chociaż przyznam Wam szczerze, że woda jest lodowata. Mimo wszystko zaryzykuję. Zanurkuję na chwilę. Okej? Hop! Wow! <laughs> Zimna woda. Naprawdę lodowata. Chyba czas zejść na ląd. Zobaczymy, jakie przygody nas tam czekają. Ja jestem już gotowa, żeby tam iść. A wy? Jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy, co wydarzy się na wyspie. Znikam na chwilę. Pa!
Ho, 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 ho! A co to za dziwne dźwięki? Czyżby na mojej wyspie pojawili się turyści z aparatami? O, cześć kochani. Jestem Ginger Hack. I póki co odpoczywam sobie tutaj na tej wyspie. Powiem wam tak. Był ze mną pirat Rumłyk, ale wczoraj zalazł mi za skórę. Spałem sobie na wyspie, a tutaj te wystrzały z armaty, no dajcie spokój! Naprawdę, ileż można. Jest też ze mną małpka Giga, gdzieś tutaj po wyspie śmiga. <laughs> No, kochani, wspaniała rzecz. Muszę wam coś pokazać. Jesteście gotowi? Czekajcie. O, mam właśnie tutaj armatnią kulę. Właśnie ładujemy ją do armaty i wielkie BUM! <laughs> Ale wam tego nie proponuję. Dzisiaj zaproponuję wam inną zabawę. Jesteście gotowi? A właściwie ktoś inny wam ją zaproponuje. Ja na chwilę znikam.
A, jestem na wyspie, cześć! Armatnie kule? Ja mam już swoją. Ale wam proponuję pewną zabawę. Kiedy jesteście sami w domu, właściwie nie jesteście sami, jesteście z rodzicami, jesteście z mamą, z tatą, z babcią, z dziadkiem, wtedy możecie się wspólnie pobawić. Mam tutaj taki Ciekawy słoik, a w nim właśnie moje zaczarowane kule. Zrobione są z małych piłeczek owiniętych w folię aluminiową. Może mogą to być zwykłe piłeczki, wystarczy wasza wyobraźnia. Jeżeli wyobrazicie sobie, że to kule armatnie i że trzeba je odpowiednio załadować, mama albo tata staną z takim słoiczkiem w pewnej odległości, żeby nie było zbyt prosto, a wy będziecie wrzucać i po każdym udanym rzucie mama, tata, babcia, dziadek albo cała rodzina krzyczy BUM! I próbujemy jeszcze raz. Trzymacie kulę? Mama, tata pilnują, żeby nie było zbyt blisko. Wrzucamy i BUM! Mamy to! Zawsze można się tak pobawić. Zwłaszcza kiedy w domu jest nudno i nie mamy pomysłu, co dalej zrobić z tym czasem, który się tak dłuży, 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 dłuży. Wtedy spróbujcie na przykład takiej zabawy. Znikam, ponieważ Ginger Hack już się tutaj dobija i chce jeszcze coś powiedzieć.
Ohoho! No właśnie, kochani! Odpoczywam na wyspie, ale muszę wam powiedzieć, że ostatnio miałem dziwny sen. A może to wcale nie był sen? Może ona istnieje naprawdę? Dziwna niebieska morska zjawa. Zdradziła mi pewną tajemnicę. Może za chwileczkę i wam się pokażę. Sam jestem ciekaw. Znikam tymczasem, idę sobie pobuszować po wyspie. Jeśli ją zobaczycie, pozdrówcie ode mnie. <laughs> Pa! Znikam, cześć! O, witajcie, kochani. Jestem morską zjawą. <laughs> Czasami zdradzam piratom różne tajemnice, żeby wiedzieli, którędy płynąć, aby dostać się na taką czy śmaką wyspę. <laughs> Tym razem chodzi o różową wyspę. <laughs> Na różowej wyspie dzieją się różne wspaniałe rzeczy.
Żeby piraci również na nią zawitali. Również... No właśnie. Jest mapa, jak dostać się na tę wyspę. Ale mapa zaginęła w akcji. Nawet wiem, kto za to odpowiada. Skupcie się teraz, może wy podpowiecie Gingerowi Hakowi, <laughs> ho, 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 jak odnaleźć mapę. A tymczasem mała podpowiedź. Domyślacie się? Kto jest odpowiedzialny za to, że mapa zniknęła? Ja już wiem. A teraz zobaczymy, co z tym zrobi Ginger Hack. Znikam z powrotem w morskie otchłanie. <laughs> Do zobaczenia. Ale zaraz, nie mieliście przekazać mi pozdrowień? Słucham? Okej. Bardzo się cieszę. Życzę wam miłego dnia i znikam w morskich głębinach. Pa! Och, no właśnie, morskie głębiny! Morskie głębiny. No i teraz mi powiedzcie, kochani, czy to było naprawdę? Czy to był tylko sen? No i kto odpowiada za to, że nigdzie na wyspie nie mogę odnaleźć mojej mapy? Chciałbym jednak wybrać się na tę różową wyspę. Myślę, że czeka nas tam wiele przygód. A tymczasem... Zaraz, zaraz. Gdzie jest małpa Giga? Ach, zawsze znika. Zawsze znika, kiedy już powinniśmy być na pokładzie statku i wyruszyć w dalszą podróż. No dobrze. Rozejrzę się. Zobaczę, może gdzieś tutaj jest. Jeśli ją znajdziecie, to zawołajcie tak. Hop, hop! Słyszycie? Jak macie zawołać? No właśnie, dokładnie tak. Idę jej poszukać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie ona może być. Pa!
Cześć!
Wiecie co? <laughs> Za chwilę zaproszę was na drugą część bajki. <laughs> Tymczasem zróbcie 5 podskoków i podrapcie się po głowie. Niedługo wracam. Już w drugiej części bajki. Cześć! Pa!